Tak, no taki moment programu, który uwielbiamy, bo
Mamy gwiazdą muzyczne prawdziwego zdarzenia, bo dzisiaj z nami Madox. Madox, który jest producentem, wokalista, kompozytor i dla fanu też model.
No to tak można mówić, tak.
Cześć, Madox.
Cześć, bardzo mi miło.
no nie wiem, czy tak dla
Cześć.
Dzień dobry.
fanu model. Ja myślę, że ty po prostu jesteś bardzo wszechstronnym artystą, który nie tylko podąża po tej scenie muzycznej, ale też wszystko, co jest związane z tym artyzmem i sztuką, gdzieś wokół ciebie krąży. No nie bez powodu ty wychowany tak w Paryżu jesteś.
To prawda.
Ty taki mało polski.
Mało polski, czasami bardzo mi to przeszkadza, bo mam wrażenie, że mentalnie trochę inaczej jestem skonstruowany i czasami mam wrażenie, że przez to jestem trochę niezrozumiany w Polsce. No ale trzeba robić swoje, bo chyba nie ma innej metody i rady.
Ale masz poczucie, że Polska po prostu nie jest gotowa na to, że ktoś jest oryginalny, ktoś jest ciekawy, ktoś nie idzie z nurtem, że jeszcze Polacy nie są gotowi na kogoś, nazwijmy to, kolorowego, barwnego.
Ja myślę, że to jest bardziej kwestia taka nie tylko już polska, ale ten trend jest ogólnoświatowy i tak trochę czasy się zmieniły, że jeszcze pamiętam, jak ja byłem nastolatkiem, to wydaje mi się, że ja bardzo szukałem jakichś rzeczy, które są dla mnie interesujące, czyli nie oceniałem muzyki przez pryzmat tego, czy ona jest popularna, czy nie, aczkolwiek wiadomo, że łatwiej było odnaleźć artystę, który jest znany, no bo tu branża się wiele nie zmieniła przez te wszystkie lata.
Mhm.
Natomiast teraz mam wrażenie, że ta kultura nie jest oceniana przez pryzmat, czyli ludzie nie wyrabiają sobie do końca, to młodsze pokolenie, opinii na temat sztuki i kultury poprzez tego, co im się realnie podoba, tylko trochę podążają za trendami.
Mhm.
W takim świecie żyjemy, tak działają algorytmy w sieci, tak działają algorytmy na social mediach i myślę, że to wprowadza taki mały zamęt.
Dokładnie. Tak.
A samo społeczeństwo w Polsce wydaje mi się dużo bardziej tolerancyjne niż ono jest kreowane w rzeczywistości, czyli wszystkie te trendy, które dzieją się oddolnie i ludzie są tam dużo bardziej otwarci niż media starają się to kreować i czy chociażby później politycy, tak? Więc wydaje mi się, że w tych kwestiach społeczeństwo jest dużo bardziej otwarte. No i brakuje tylko tego dialogu i ekspozycji odpowiedniej. Tak to nazwę postaram się, mam nadzieję, że to jest czytelne, o co mi chodzi, czyli takiej widoczności dla osób, żeby mogły wytłumaczyć, o co im chodzi w tej sztuce.
Oczywiście. Tak.
No jak kogoś nie widać, no to nie wiemy o nim, prawda?
Mhm.
No bo
I
Prawda.
takie czasy.
nie może tego powiedzieć i opowiedzieć swojej historii, co za nią idzie.
<laughs> Dokładnie.
Jak wspominasz twój debiut w talent show Mam Talent? Jak go wspominasz?
A bardzo różnie to się zmienia. Ogólnie bardzo <laughs> pozytywnie. Ale są, Jak byłem młodszy, myślę, że to była taka sinusoida, że był pewien moment, że nie wszystko mi się podobało, jak się zadziało podczas tego programu. No ale myślę, że to jest bardzo ważna lekcja, że czasami trzeba po prostu popłynąć z falą, a nie z nią walczyć i po prostu dać się ponieść gdzieś w życiu.
Czy to tłumaczysz, że to było dla ciebie, w twoim życiu takie trampolina, czy tak?
Myślę, że tak.
Pozytywnie, więc ogólnie pozytywnie.
Ogólnie pozytywnie, trochę żałuję, że takie programy nie działają. I to jest taki, myślę, zarzut do wszystkich programów typu talent show, że one później trochę porzucają tych artystów, czy że jest takie szybkie wyciśnięcie cytryny i na półkę.
Następny.
Następne, następne, następne.
Tak, tak, bo o to w tym chodzi, prawda? Żeby już potem kreować nowych, że ty faktycznie byłeś po tym programie, było ciebie dużo.
Mhm.
Byłeś taką osobą bardzo widoczną, artystą widocznym na scenie i potem na chwilę jakoś tak dłuższą gdzieś się nam zapodziałeś.
Się schowałem. <laughs>
I gdzie ty się zapodziałeś i dlaczego?
To było tak, że do pewnego roku, tuż po programie, jak był rzeczywiście szum, ja skończyłem później studia po trasie koncertowej, byłem na chwilę we Francji, potem powrót i współpraca z kolejną wytwórnią, bolesne rozstanie. <laughs> Nie chcę mówić kto co, jak kto ma wiedzieć, ten wie.
Jak to w każdej pracy.
Ale bolesne rozstanie.
Bolesne rozstanie, później próba budowania wszystkiego jako niezależny twórca. Jeszcze trochę po omacku, no a potem trzeba było to jakoś trochę sformalizować i pozwolić sobie na taką realną niezależność, czyli mieć ten sprzęt, może nie kamery, ale programy do montażu, czyli robić muzykę tak realnie, że jeżeli jestem z tym sam, to będę to robić. No i wtedy założyłem swoją działalność, no i po półtora roku od założenia działalności, czyli tak naprawdę od 2024 już mocno wracam na scenę.
Tak.
Mam nadzieję, z coraz większym sukcesem.
Przez kompilację utworów pod tytułem Echo, prawda?
<laughs> Dokładnie, dokładnie.
Wracałeś, tak. Bo pierwszy twój long play, czy jakby płyta to La Révolution Sexuelle, prawda?
Oui, c'est ça. Mhm.
I są duże zmiany od pierwszej płyty do tej teraźniejszej, według ciebie? Jest twój rozwój, czy jest jedna tak by ciągłość?
Spójność.
Jest spójność, ale jest też bardzo duży rozwój, bo Eko to jest kompilacja <clears throat> utworów, które były wydawane w latach 2015-18, plus dwa nowe utwory. No i Eko było takim momentem, że okej, wracam, to nigdy nie było na albumie, warto to pokazać, warto to wspomnieć. I utwór tytułowy jest o takich wspomnieniach. On kompletnie nie pasuje do nadchodzącego albumu Colors, który ukaże się na jesień tego roku.
Tak.
No więc to jest taki mocny powrót, intensywny, warto było. Ja się bardzo cieszę, dużo osób mnie pytało, ale po co stare utwory wydawać na albumie? Czy nie warto było zrobić tego 9 lat temu, jak był pierwszy singiel, potem następne. Ja miałem takie poczucie, że potrzebuję tego zrobić i tak patrząc Odkąd wróciłem. Był to dobry pomysł, ponieważ to pozwoliło mi zrobić małe, drobne kroki, żeby przypomnieć o sobie. A już nowe single z albumu Colors nadchodzącego nie były na zasadzie Madox, kto to, skąd wraca, ktoś był taki, skąd on się wziął, tylko przypomniałem sobie o sobie tą kompilacją
Rozumiem. Mhm.
No chyba mówiąc o tobie, nie można powiedzieć, a był ktoś taki.
Eko.
Myślę, że ty akurat utrwaliłeś się bardzo w naszej pamięci zaraz po swoim debiucie i ciebie absolutnie nikt nie zapomniał, ale nie zapomniał cię też oczywiście Tomasz Lubert, kompozytor, producent muzyczny.
Bardzo się cieszę.
To osoba, która jest odpowiedzialna między innymi za sukces zespołu Virgin Volver.
Tak.
No i teraz wasza współpraca.
Mhm.
Już nie będę pytać, kto do kogo zadzwonił, jak to się stało, ale jak ta współpraca wam idzie?
Bardzo dobrze. Tomek jest bardzo otwarty. Jak usłyszałem utwory, które mi wysłał a propos współpracy właśnie, co zrobił, no to od razu był taki utwór, który mi się spodobał. On został przeze mnie później produkcyjnie totalnie wykręcony. Jest to oczywiście mowa o utworze Roman Empire, którego Tomek jest współautorem, który dzisiaj zaśpiewam również, jeden z dwóch.
I który dzisiaj zaśpiewasz? Tak, super.
Drugi to Dance with the Devil, czyli najnowszy singiel, w którym Tomek był tak miły, żeby zagrać na gitarze, więc się bardzo cieszę, chociaż nie jest kompozytorem tego utworu. Ale no jak widać, ta współpraca nam przebiega w przyjacielskich relacjach i to jest super, bo możemy porozmawiać. I nie ma jakiegoś takiego podchodzenia się, po prostu jest konkret. Robimy albo nie robimy, mamy to do zrobienia, czy chcemy coś dalej robić. To jest bardzo proste i takie relacje zawodowe są naprawdę super i bardzo sobie chwalę.
A powiedz, ty jako model, zdarza ci się jeszcze teraz tak prężnie występować, gdzieś brać udział w jakichś kampaniach?
W kampaniach nie, ale jeżeli ktoś jest chętny, to bardzo serdecznie zachęcam <laughs> do współpracy. Bardziej tutaj ten modeling się pojawia ze względu na social media i jestem tutaj no niestety taką starą w cudzysłowie duszą, bo lubię te sesje zdjęciowe i mam kreatywnych przyjaciół i znajomych, z którymi często się spotykamy, a zwłaszcza Tomka, którego pozdrawiam.
Ale ty nie jesteś taką bardzo aktywną osobą w social mediach.
No, tak średnio.
Ja sobie tak, wiesz co, weszłam, bo to jest takie, ja to rozumiem, bo ja po prostu prawie w ogóle nic tam się u mnie nie dzieje, ale jak weszłam na twój profil, to jakoś spodziewałam się takiego, wiesz, wybuchu wszystkiego, czym się zajmujesz, co robisz, gdzie jesteś, co jesz, z kim się spotkałeś i tak dalej, i tak dalej. Ty tego nie robisz. Masz taki spójny Instagram, jest taki dosyć artystyczny, właśnie zdjęcia z sesji przepiękne.
Dziękuję.
Natomiast ciebie, jako ciebie, tak prywatnie, tam nie ma. Dlaczego?
Ja sobie bardzo cenię prywatność i jesteśmy też w takich czasach, że jest bardzo dużo tych informacji i ja chyba lubię takie podejście, że Jak sam śledzę i mam swoich idoli, artystów, którzy są dla mnie autorytetami, mnie nie do końca interesuje to, co oni jedzą, to, co robią totalnie prywatnie. Są momenty, kiedy mogą się podzielić i to są wtedy momenty ważne. I tak trochę chyba mam też ze sobą samym, że nie jest tak dużo gadania o niczym po prostu w sieci. Jest tak dużo głupoty dzisiaj w sieci, w internecie, że ja naprawdę nie widzę siebie, żeby dokładać tam kolejną cegiełkę, bo moje mądrości nikomu nie są potrzebne.
Masz rację.
O tym, co jeść, jak się ubrać
Tak. Ale czasami na stories wrzucam zdjęcie jedzenia, jak zrobię coś.
i to wystarczy. <laughs>
<laughs> Tak, tak. Ja, chyba milczenie jest po prostu, mowa srebrem, milczenie złotem. I to jest chyba taka starodawna prawda, która dla mnie jest bardzo ważna.
Mhm. Madox, a czy teraz przed tobą jakaś zaplanowana, nazwijmy to już trasa koncertowa, jakieś występy, które przygotowujesz? Gdzie cię zobaczymy?
Chciałbym bardzo. Na początku myślimy nad promotour po klubach, czyli tak jak było w 2011 roku. Jeżeli chodzi już o taką trasę biletowaną, no to mam nadzieję, że na jesień, może zimę, spinamy to. Team jest dosyć mały, jako niezależny twórca jest to bardzo ciężkie, ale warte zachodu. No i marzy mi się taka trasa, żeby była od początku do końca przez nas przygotowana, żeby były kompletne stroje, czyli w każdym mieście prezentujemy to samego, żeby nikt nie czuł się pokrzywdzony.
Jeśli ktoś ciebie nie zna, bo może się zdarzyć, że nie zna cię, to co byś mówił na temat twój styl, twój rodzaj muzyki? Jak ty śpiewasz? Rockowo?
No nie.
Nazwałbym to dark pop, ewentualnie industrial pop, co jest związane z industrialem, dlatego że jest trochę takich mechanicznych, elektronicznych brzmień i bitów.
Okej.
Trochę elektroniki, w tym pop light, czyli taki pop, który ma dużo nurtów z całego świata, bo bardzo często współpracuję z twórcami z różnych krajów, no, czy to tak jak tutaj z Tomkiem, czy to z Adamem Josephem, który jest artystą ze Stanów Zjednoczonych, czy to przy Dance with the Devil z Białorusinami i Litwinami, którzy są też bardzo wspaniali, mają swoje brzmienia, więc zawsze byłem otwarty na różne brzmienia.
Pięknie.
No i ciągnie mnie do tego wielkiego świata od zawsze. Myślę, że to ta Francja z dzieciństwa <laughs> wpłynęła na to.
Ale właśnie z dzieciństwa, ty jak długo mieszkałeś we Francji?
Prawie 5 lat jako dzieciak, więc trochę wchłonąłem w tych...
5 lat. Mhm. A nie myślisz, żeby tam wrócić? To nie takie bardziej twoje miejsce?
Często myślę, to jest ciężkie, bo mam trochę zbudowane życie tutaj, ale na pewno przy tej płycie będziemy próbować, będziemy podejmować, nawet nie próbować, tak jak już było to przy utworze Roman Empire, działania na zachód, na inne kraje, bo jest tam ogromna grupa odbiorców, tak, którzy na pewno chętnie sięgną po moją muzykę, a z muzyką w języku francuskim i angielskim w Polsce jest troszeczkę trudniej niż śpiewając po polsku, prawda?
Odbiorców. Prawda. Tak.
Wiesz co, ten samolot, nasza wypowiedź jakoś tak pięknie ląduje. Ja jednak poderwę go z powrotem, ponieważ jeden temat mi tak został, którego nie poruszyliśmy, bo ty jednak aktywnie działasz na rzecz równości, mówisz o tej równości, ona dla ciebie ważna, znaczy ważna powinna być dla wszystkich, ale wiemy, że tak nie jest.
Pewnie.
Ty uważasz, że artysta, osoba publiczna, osoba znana powinna mieć zdanie na ten temat i o nim mówić głośno?
Tak, ja jestem zdania, bardzo lubię, zacytuję tutaj Madonnę, która mówi, że artyści są tutaj, żeby zaburzać porządek.
Mhm.
My jesteśmy tutaj, żeby wprowadzać trochę chaosu, po to, żeby ludzie się zatrzymali, zastanowili nad swoim życiem, zastanowili nad swoimi cyklami, w które wpadają, nad tym, nad swoim postępowaniem i nad sensem po prostu tego życia. Uważam, że artysty. To nie jest tak, że każdy mój utwór, który stworzyłem, jest konkretnie filozoficzny. On opowiada o tych trudnych tematach.
Niekoniecznie.
Czasami musi być przerwa od tego.
Czasami musi, a czasami nie musi, tak. <laughs>
Czasami może być o głupotach, ale brakuje mi twórczości tych najbardziej popularnych artystów, po prostu treści najzwyczajniej w świecie. I bardzo nie lubię uciekania od trudnych tematów. Uważam, że one i tak są z nami. Powinno się o tym mówić. My nie jesteśmy oczywiście, żaden artysta nie jest wyrocznią. To jest tylko nasza prywatna opinia. No ale tak jak powiedziałem, ja jestem zdania, że artysta jest po to, żeby prowokować do dyskusji. Po to jest sztuka. Jeżeli sztuka jest nijaka, no to pytanie, czy ona nadal spełnia najważniejszą funkcję.
Mhm.
Funkcję, tak.
To bardzo ci życzymy tego, żeby twoja sztuka była powodem do ciekawych dyskusji i do rozważań, i do
Bardzo dziękuję.
I przypominamy, że będzie śpiewał Roman Empire i Dance with the Devil.
może jakiejś refleksji większej.
Zgadza się.
I bardzo my na ten występ czekamy.